Witam wszystkich ponownie, wszystkich użytkowników YouTube'a na moim kanale. W dniu dzisiejszym następny unboxing. Jest to nowy gadget, który dzisiaj sobie zakupiłem. Niespodziewanie go nawet zakupiłem. Nosiłem się z zamiarem zakupienia coś takiego, ale nie spodziewałem się, że to będzie gadget. A jak się okazuje, jest jednak gadget. Wyszedł na rynku angielskim, nie wiem jak jest na rynku polskim. Mówimy tutaj o, o urządzeniu e, smoke detector, czyli czuj, czujce dymu i czujce C O dwa. Jest to, firmy, jest to produkt firmy Nest. Nie wiem, czy jest to w Polsce już dostępne, czy nie. Na angielski rynek teraz weszło. Ta firma produkuje jeszcze termostat, urządzenie, które steruje nam centralnym ogrzewaniem i możemy to sterować za pomocą iPhone'a. Ta czujka też jest możliwość podpięcia jej do iPhone'a i możemy ją sterować przez, przy tą czujką poprzez iPhone, czyli jak ktoś wspomniał wcześniej w jednym z moich wideo w komentarzach pod spodem, że niedługo będzie cały dom sterowany elektroniką zdalnie, no i pomału się to dzieje. Wnosiłem się od dawna z zamiarem kupienia czujniku, czujnika dymu i czujnika C O dwa do swojego domu. Myślałem o czymś tańszym. Nie spodziewałem się, że wejdzie na rynek właśnie taki gadget. Kiedy zobaczyłem go dzisiaj po raz pierwszy, od razu sobie postanowiłem, że jednak to coś dla mnie, ja lubię gadżety i, i, i kupiłem to. Cena w U K waha się. Na eBayu widziałem coś takiego za osiemdziesiąt funtów. Była to okazyjna cena, moment poszło, nie zdążyłem nawet zalicytować, bo była oferta kup teraz i po prostu znikło moment. W sklepach w B and Q jest dostępne za sto dziewięć funtów, jest dostępne w sklepie John Lewis w U K za sto dziewięć funtów, jest dostępne na Amazonie, również cena sto dziewięć funtów. Na razie Amazon nie ma konkurencyjnej ceny, jest to nowość, dlatego cena zostaje ta sama. App Store, czyli w Apple też można to kupić za sto dziewięć funtów dziewięćdziesiąt pięć pensów. No nic, to by było na tyle takiego ogólnego omówienia. Rozpakujmy produkt i przyjrzyjmy się mu z bliska, jak on wygląda. Jest to bardzo fajny design produktu. Coś firma zbliżon, zbliża design do, do produktów Apple, jest na, dość ładnie wykonany. Ja oglądałem e, kilka demonstracyjnych wideo, które e, są na, na stronie e, właśnie Nest. E, I, i dość, dość fajnie to, to fajnie to wyglądało. Przede wszystkim są dostępne dwie wersje tego produktu. Jest jedna wersja, czyli na kabel na zasilanie dwieście trzydzieści woltów i wtedy podpinamy ją do instalacji elektrycznej w domu, lub wersja na baterię, którą ja zakupiłem na baterię. Jest tu wchodzi sześć paluszków prawdopodobnie baterii, z tego co się zdążyłem zorientować w dniu dzisiejszym. sześć paluszków i te paluszki wystarczają nam na pięć lat. Przyjrzyjmy się dalej, co mamy w środku. Mamy następną plombę, którą musimy sobie rozciąć. Świąteczny nastrój oczywiście, fajna serweteczka. <laughs> Dobra. A, otwieraj, otwieraj.
Nie chce się otworzyć. Jak każde moje pudełko z unboxingiem nie chce się otworzyć, tak i to nie pozostaje nic innego, też się nie chce otworzyć. No dobra. I odłóżmy to. Na początku jest zapakowane coś jak a la Samsung telefony, czyli e, w, w odzyski z makulatury. Mamy wszystkie e, książeczki z e, instrukcją obsługi, z szybkim startem, e, jak to zainstalować. E, Są trzy tryby e, światełek, które nam oznaczają e, kolory, które nam oznaczają e, całkiem coś innego. Będziemy o tym za chwilę wspomnę, właśnie co one oznaczają, każde światełka. I szybka właśnie cała, całe omówienie, cały proces instalacji jest pokazany w książeczce. Pokazane jest tak samo, w jakich odstępach od ściany go montować, czy na suficie, czy na ścianie bocznej, bo jest taka możliwość. I, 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 i najlepiej, żeby w każdym pomieszczeniu było po jednym takim urządzeniu. Są specjalne dołączone podobno śrubki w zestawie. Zaraz się przy temu przyjrzymy z bliska i zobaczymy. Tak jak mówiłem, urządzenie zostawię na sam koniec. E, tak jak mówiłem, widzicie, są tutaj e, specjalne śrubki, które są dołączone do zestawu. Producent dołącza, to było na tyle e, ze śrubków. Śrubek, przepraszam, bo zaraz będzie mi ktoś poprawiał pod spodem, że e, źle wymawiam. I oto jest e, samo urządzenie. Jest to tutaj podstawka, którą się najpierw przykręca do ściany, później e, zgodnie z wskazówkami zegara e, blokuje się urządzenie e, na tym uchwycie. Urządzenie z tyłu wygląda w ten oto sposób. Co ciekawe, właśnie, żeby urządzenie, oczywiście tutaj wyciągamy ten papierek, wtedy urządzenie się aktywuje i, i baterie zaczną działać. W tym momencie baterie nie działają. Co ciekawe jest, ja już mam aplikację na iPhone'a ściągniętą do, do tego urządzenia. I co ciekawe jest właśnie, żeby sobie wyjść, żeby sobie urządzenie sparować z iPhone'em, a później iPhone udostępnia temu urządzeniu połączenie Wi-Fi do, do waszego internetu. Połączenie do internetu jest po to potrzebne, że możecie z każdego miejsca, gdzie tylko sobie wyjdziecie, sprawdzić, czy w domu coś nie dzieje się, czy, czy nie ma alarmu jakiegoś, czy jest pożar, czy coś w tym rodzaju. Żeby sobie połączyć te urządzenie, wybieramy oczywiście, co chcemy sobie połączyć na aplikacji i, i wystarczy, że sobie zeskanujemy ten kod z tyłu i automatycznie będzie się to połączyło się, połączy się nam już z, z iPhone'em i tylko w iPhone'ie wtedy stukujemy mu temu urządzeniu dostęp do sieci i, i wszystko jest sparowane i możemy sobie w tym momencie zarządzać tym czujnikiem. Co ciekawe, jeżeli mamy właśnie dokupiony ten dodatkowy term-, termostat do sterowania centralnym ogrzewaniem, to tak na marginesie Wam powiem, jeszcze w Europie nie jest dostępne, bo mają, mają problemy, bo tutaj jest inne zasilanie w Europie i inaczej się to łączy z centralnym ogrzewaniem niż w Ameryce, ale pracują nad tym i prawdopodobnie to wejdzie ten termostat. To tak samo możemy sobie z poziomu telefonu włączać, wyłączać centralne, ustawiać sobie o jego ogrzewanie temperaturę, jaką chcemy uzyskać w danym pokoju i, i to wszystko nam działa. I co ciekawostka, tak samo ten termostat ma połączenie wifi z naszym internetem, ściąga sobie dane pogodowe i możemy automatycznie włączyć ustawienie tego termostatu i on będzie automatycznie dostosował temperaturę do temperatury panującej na zewnątrz. Fajny gadget. Myślę, że wkrótce na pewno, na pewno jak to tylko pojawi się na angielskim rynku, będę go miał i zrobię jakiś test i review. Tutaj wróćmy do naszego Nesta. Czuj, czujki. Ta czujka ma, jak już widzicie, trzy kolory światełek, które nam wskazują. Co ciekawe, producent twierdzi, że bateria na sześć miesięcy przed skończeniem się baterii, czyli do sześć miesięcy przed tym, że jak baterie się nam zużyją, dostaniemy od producenta już maila przypominającego o wymianie baterii. No coś ciekawego, fajne. Czyli jeżeli zaczynamy sobie start z urządzeniem, parujemy go, wszystko, mamy niebieskie światełko. Później, jeżeli wszystko jest w porządku, jeżeli nie ma żadnych problemów z urządzeniem, mamy kontrolkę, czyli tutaj naokoło nam świeci się na zielono. Białe światło nam się zaświeca i tu jest ciekawostka, gdy po prostu jest ciemno, zgasimy sobie światła, idziemy spać, gdzieś w nocy ktoś wstaje do ubikacji albo napić się, nie musimy świecić światło, wtedy automatycznie czujka wykrywa nasz ruch i podświetla nam drogę właśnie białą diodą. Tutaj żółte światełko informuje nas o czymś, że coś jest nie tak, że mamy jakieś problemy, na przykład, że baterie, baterie są na wyczerpaniu i prawdopodobnie musimy je wymienić. Tutaj nam to oznajmia tym właśnie żółtym kolorem. Czerwony kolor, no to czerwony kolor już jest kolorem, który nam informuje o wykryciu dymu, wykryciu C O dwa i, i dostajemy informację w tym wypadku, że musimy po prostu, jak jest C O dwa, wywietrzyć pomieszczenie lub coś w tym rodzaju. Ale co ciekawostka, powiem Wam, inne czujki, które są te tańsze te czujki, one jeżeli wykryją tylko dym, od razu włącza się alarm i, i nam ten alarm nie daje spokoju, no cały czas nam wyje, wyje i wyje. Tutaj mamy możliwość taką, że na przykład przypuśćmy, że pieczecie coś na patelni, przypaliło się Wam i sta-, normalna czujka, ta taka tania, zaraz by Wam zaczęła wyć, nie moglibyście jej uciszyć, musielibyście szybko wietrzyć e, pomieszczenie lub oczywiście, nie wiem, wyciągnąć baterię czy coś w tym rodzaju. Tutaj e, w urządzeniu firmy Nest e, mamy, pierwsze mamy ostrzeżenie. Jeżeli urządzenie wykryje coś takiego, że jest dym, jest C O dwa, e, a wiemy, że to jest spowodowane po, przez nas, bo przypaliliśmy tosta, przypaliliśmy coś na piekar-, e, w piekarniku albo na patelni, wiemy, że to jest nasza wina, po prostu urządzenie nas ostrzega, że zostało coś wykryte. Mamy dziesięć sekund na to, żeby e, skasować alarm, czyli mm, urządzenie ma ciekawo, ciekawą funkcję, że nie musimy nic przyciskać, wystarczy, że sobie pomachamy do urządzenia, e, wtedy urządzenie kasuje, kasuje ten alarm i, i, i wraca do trybu czuwania. Oczywiście, jeżeli nie ma nasz, z naszej strony żadnej reakcji, po dziesięciu sekundach włącza, włącza się rzeczywiście, rzeczywisty alarm ostrzegający e, o niebezpieczeństwie.
To by było tyle ze szybkiego omówienia. W późniejszym czasie nakręcę drugie wideo, które będzie takim bardziej wideem, wideo demonstracyjne. Pokażę Wam, jak to mniej więcej działa. Zrobimy taki test tego urządzenia, będziemy widzieć, jak to się zachowuje. Oczywiście na marginesie też powiem, że wszystkie komunikaty tego urządzenia są w języku angielskim. Na dzień dzisiejszy nie ma polskiego, jak oczywiście wiecie lub nie wiecie, kto orientuje się w gadżetach. No jest to na razie urządzenie, które wyszło na rynku angielskim i, i rynku amerykańskim, czyli tylko angielski język. Nie wiem, czy w późniejszym czasie producent planuje jakieś update'y czy coś w tym rodzaju tego urządzenia, na, na, żeby obsługiwał więcej języków, ale na dzień dzisiejszy w języku angielskim komunikaty. Także bądźcie ze mną, drugie wideo będzie na pewno w niedługim czasie. Dowiemy się, jak to działa, jak te funkcje wszystkie się wykorzystuje. Pokażę Wam, jak to wszystko się sparuje z iPhone'em, cały proces parowania. Także zapraszam Was wkrótce. Piszcie pod spodem swoje komentarze. Do usłyszenia.